Dzień dobry. Nazywam się Monika Klimowicz-Kominowska, jestem rzeczniczką prasową Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków, ale nie będę dzisiaj Państwu o ptakach opowiadać, opowiem o pająkach. A trochę właściwie o drodze, którą przeszłam. Ja się zawsze strasznie bałam pająków. To, to była dla mnie chyba najgorsza trauma mojego dzieciństwa. Moja mama miała taką działkę rekreacyjną, na której uprawiała jakieś dzikie ilości kwiatów i te kwiaty zwoziła do domu i z tych kwiatów wychodziły dziesiątki pająków, które okupowały łazienkę, a później pozostałe pomieszczenia. I to była dla mnie okropna trauma, ponieważ ja nie potrafiłam z tymi pająkami obok żyć, więc zawsze były krzyki, piski, wrzaski. Powiedziałam, że nie będę tutaj spała, że idę spać na korytarz, bo tam może nie ma tych pająków. No po prostu dantejskie sceny. I opracowałam własną autorską metodę, która nie jest pewnie jakaś niezwykła i jest raczej znana z psychologii, ale sama do, doszłam do takiego poznawania pająków, czy właściwie oswajania się z pająkami, od takiego patrzenia z daleka na zdjęcia najlepiej, do coraz bliższego podchodzenia do nich i przyglądania im się. Większość nazw pająków nie ma swoich odpowiedników w językach narodowych, także w języku polskim, ale te, które są, są naprawdę czasami bardzo zabawne, typu rozciągnik mchuś, zyzuch tłuścioch, to jest chyba moja ulubiona nazwa, skakun arlekinowy, mrówczynka, korsarz piratnik, darownik przedziwny i tak dalej, i tak dalej. Można bardzo długo te, te nazwy wymieniać i one są naprawdę no, prześmieszne niektóre, więc jeżeli ktoś chce zacząć oswajanie się z pająkami, to można otworzyć chociażby, nie wiem, Wikipedię, tam jest taka strona Pająki Polski i tam po prostu sobie prześledzić nazwy tych pająków i naprawdę prychnąć czasami. Wymyśliłam inną metodę, mianowicie łapałam te pająki, które znalazłam w domu, do szklanek, a jak mi zbrakło szklanek, to do słoików. Czyli po prostu jak taki pająk siedział albo gdzieś tam wisiał pod sufitem, to po prostu nakładałam na niego szklankę, tak żeby oczywiście nie zrobić mu krzywdy. Wsuwałam kartkę i w taką pułapkę po prostu pająka łapałam. I te szklanki z pająkami, aha, bo jeżeli była wiosna, lato albo zima, no to najczęściej taki pająk <laughs> dostawał eksmisję na balkon albo gdzieś tam do ogródka. Natomiast w zimie było mi ich po prostu szkoda. <laughs> Proszę sobie wyobrazić, coś, czego strasznie się boję, a jednak nie mam sumienia wyrzucić takiego stwora na zewnątrz. Więc one siedziały po prostu całą zimę u mnie w szklankach. To też było po pierwsze dla mnie świetne źródło obserwacji tych pająków, ponieważ bardzo szybko okazało się, że nie mogę na przykład umieścić trzech nasoszników w jednej szklance, bo one się zjedzą. Zostanie najtwardszy, nie zawsze największy, co ciekawe. Czasami te małe były bardziej bojowe. Natomiast kątniki tworzą pajęczyny takie wielopłaszczyznowe, wielopoziomowe, należą do rodziny lejkowców. Zaraz będziemy sobie oglądać różne rodzaje pajęczyn, to Państwu pokażę, jak to mniej więcej wygląda.
I nasosznik potrafi na taką pajęczynę kątnika wejść, zaczyna, zaczyna nią potrząsać tak, jakby wpadł tam owad <laughs> i mówi, jestem cienką muszką, zjedz mnie. No i oczywiście kątnik gdzieś tam wybiega ze swojego jakiegoś ukrytego lejka albo z jakiegoś innego miejsca tej pajęczyny i w tym momencie nasosznik rzuca się na kątnika, na, błyskawicznie go owija pajęczyną i no, w efekcie zjada. I ten, w ogóle pajęczyny są przez naukowców bardzo wnikliwie badane. Jest to jeden z najtrwalszych, o ile nie najtrwalszy materiał na świecie. Jest znacznie trwalszy od stali, a nawet od kewlaru. Więc gdyby kamizelki te przeciw, te dla żołnierzy były robione z pajęczych nici, to byłyby jeszcze bardziej skuteczne niż kewlar. Jest to naprawdę niesamowity materiał. Oczywiście robi się takie badania, żeby na przykład używać pajęczych nici do zszywania ran albo do tworzenia jakichś opatrunków, które, które mogą w, w, wspomagać gojenie się ran. No ale to wszystko jest raczej taka bioinżynieria, która, która jest jeszcze jakimś taką jakąś pieśnią dalekiej przyszłości, ale takie badania są prowadzone. I na przykład, co ciekawe, taki krzyżak codziennie wieczorem <laughs> swoją pajęczynę zjada. Czyli tak jak ją buduje, tak później wraca i ją po prostu zjada, odzyskując w ten sposób cenne substancje, które w tej pajęczynie są. Po czym w nocy znowu ją rozsnuwa, po to, żeby na rano, na czas tej największej aktywności owadów, taka pajęczyna była gotowa. I znowu siedzi sobie na niej cały dzień, łowi to, co ma złowić, pakuje w zgrabne pakieciki i zjada, a później w nocy znowu pajęczynę zjada i tak w kółko, i tak w kółko. No dobrze, ale jeżeli taki skakun, powiedzmy, że mucha siedzi na brzegu stołu i taki skakun już sobie wymierzył tę odległość, no ale niestety mucha się przesunęła kawałek i skakun ląduje w miejscu, gdzie ona powinna być, a tam jest koniec stołu i może spaść. No więc żeby się zabezpieczyć przed takimi sytuacjami, przed skokiem skakuny wypuszczają taką pojedynczą nitkę, przyklejają ją do podłoża i robią taki po prostu skok na bungee. Czyli na tej nitce wypuszczanej w czasie skoku po prostu asekurują się, żeby właśnie nie spaść albo no, nie zrobić sobie po prostu krzywdy. Dlatego też pająki przemieszczają się i to dosyć skutecznie na niciach wypuszczonych, wypuszczanych przez siebie. Najczęściej jest tak, że wchodzą na przykład na wierzchołek rośliny, tam wypuszczają nici i za pomocą, czy dzięki tym niciom wędrują sobie w świat. Mogą się przemieszczać kilkaset metrów, kilkadziesiąt metrów, ale mogą się nawet przemieścić kilkadziesiąt, a nawet kilkaset kilometrów na takiej nici, taki jeden malutki pajączek. I to jest to, co znamy jako babie lato. I oczywiście jeszcze jeden mit tutaj obalę, bo są takie historyjki, że rocznie zjadamy, czy w ciągu swojego życia zjadamy kilka pająków. Pewnie Państwo spotkali się z takimi historiami, że my jak śpimy, to one nam wchodzą do buzi i po prostu my je zjadamy. To nie jest prawda. Pająki nas raczej omijają, nasze, nasze łóżka też nie są dla nich niczym ciekawym, a na pewno nam nie wchodzą do buzi, no bo co miałyby tam robić. Natomiast pająki są naszymi ogromnymi sprzymierzeńcami w walce z różnymi strasznymi innymi stworzeniami, na przykład z roztoczami w domu. I nasoszniki, o których Państwu wspominałam, są świetnymi łapaczami wszelkiego rodzaju roztoczy, które żyją właśnie gdzieś tam w naszych, w naszych mieszkaniach. Więc myślę, że powinniśmy docenić ich rolę ogromną, polubić je, jeżeli jest to możliwe, a na pewno ich nie zabijać, bo no bo po co? Bo są naprawdę strasznie sympatyczne i strasznie ciekawe, więc mówię to Państwu ja, arachnofobiczka <laughs> ogromna. Uwielbiam te stworzenia, są fantastyczne, interesujące i no i w zasadzie tyle.